Polska, kraj kontrastów, kraj Chopina, Skłodowskiej Curie i polskiej policji. Formacji, która od lat stoi na straży.
Kurwa, jak zapierdalają.
No właśnie czego? Postanowiliśmy to sprawdzić. Z kamerą towarzyszyliśmy oddziałowi prewencji Tytani Szosy z Komendy Rejonowej w Grzmisławicach Dolnych. To, co zobaczyliśmy, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania.
Janusz, pamiętaj, najważniejsza zasada w tej robocie to papier. Wszystko musi się zgadzać w papierach, nawet jak się nie zgadza w rzeczywistości.
Papier ważniejszy niż rzeczywistość. Rozumiem, szefie.
Uwaga, uwaga, wszystkie jednostki w sektorze. Kod... Kod tęcza? Powtarzam, kod tęcza. Mamy nielegalne zgromadzenie.
Rozejść się! Zgromadzenie jest nielegalne! Teren jest otoczony!
Szefie, melduję, że podejrzana stawia czynny opór werbalny. Y, To znaczy jej pies stawia.
Widzę, Janusz, widzę, trzeba działać zdecydowanie, ale z poszanowaniem procedur. Rozstawić parawan!
Użycie parawanu taktycznego to standardowa procedura w przypadku, gdy chcemy uniemożliwić mediom rejestrowanie, no, czegoś, czego nie chcemy, żeby rejestrowały.
Dokumenciki poproszę i świadectwo legalizacji parasola.
Przecież o deszczu mam zapowiadali opady.
Utrudnia identyfikację, twierdząc, że chroni przed opadem, którego nie ma. Szefie, to się kwalifikuje!
A ten? Wygląda na recydywistę. Też ma nielegalne barwy. Janusz, spisuj dane z obroży, zatrzymujemy go do wyjaśnienia.
Ale to mój Azorek, on nawet muchy by nie skrzywdził.
Proszę pani, my tu nie jesteśmy od gdybania, tylko od egzekwowania prawa. Azor, jesteś aresztowany za naruszenie porządku publicznego poprzez manifestowanie nielegalnych symboli. Masz prawo do jednego szczeknięcia.
Szefie! Atak na funkcjonariusza!
A to? Do czego to miało służyć? Planowała pani tym obrzucić jakiś pomnik?
Panowie, na litość boską, ja z Rossmanna wracam.
Rossmann? To niemiecka siatka, szefie. Sprawa jest międzynarodowa.
Ktoś ukradł katalizator z radiowozu, tego nowego.
To niemożliwe. Kto by kradł katalizator z Poloneza? Przecież on go fabrycznie nie miał.
Szefie, to musi być jakaś zorganizowana grupa przestępcza. Działają wyprzedzająco, kradną części, których jeszcze nie ma. To prekradzież.
Dobra, panowie, potrzebujemy waszego sprzętu. Wjedziemy na górę i zrobimy obserwację. Może zobaczymy sprawców z powietrza.
Szefie, widzę podejrzanego. Piąte piętro, drugie okno od lewej.
Janusz to komendant w swoim gabinecie.
Jest szef pewien? Wygląda, jakby coś odpalał. O cholera.
Janusz, chyba czas na wcześniejszą emeryturę.
I tak to się kręci. Jeśli spodobał wam się film i chcecie więcej przygód, to zostawcie subskrypcję na kanale, aby nie przegapić nowych filmów.